Do salonu Rhodes. Mamy się bić z konkurencyjnymi bimbrownikami.
Oż to chamy jedne.
Coś mi to przypomina. Ja mam wrażenie, że w jakimś innym życiu podobne wydarzenia mi się zdarzały. W jakimś barze, jakieś bójki. Też chodziło o jakieś tam towary.
To jest dziki zachód tutaj, kurde, każdego dnia. Toczysz wojnę, kurde, nie wiadomo o co. A tą lokalizację na knajpę to sam sobie wybrałeś, czy ci już gra jakoś tam?
Nie, raczej mogłeś sobie wybrać gdzie chyba, nie?
Aha.
Oj! Ty, zobacz, czerwono się zrobiło. A, to mamy się z nimi bić
Nie.
Spokojnie.
po prostu.
Spokojnie.
Na gołe piąchy?
Tak.
Nie poczekamy?
Co jest, stary kapucynie, o co ci chodzi? Masz jakiś problem?
Ale pięknie powaliłem.
Co się dzieje? Jest tu jeszcze jakiś cwaniak?
That's all the time I'm going to spend on you.
Ha.
Tak?
O kuźwa, jaki bambus wielki. No dobra, zobaczymy.
I duży.
Oh, I'm ready to beat on your skull.
Like a baby. You're gonna bleed to death.
That's all the time I'm going to spend on you.
Kurn, ale tu w przedsionku zrobiłem.
Au. Jest, przejo.
<laughs>
O, shit.
Ale mordobicie było, powiem ci. O, wielkie chłopy, kurwa.
<laughs> Dasia sobie poczekała, rozumiesz, nie? I jej się odblokowała i zarobiła kasę, nie? <laughs>
<laughs> Ty, ale fajne, jeszcze nie przechodziłem takiej misji w tej grze.
Ej, zarąbiste są misje, nie?
Kurwa.
Mój kapelusz.
Ale ten czarnuch, powiem ci, był silny, kurde.
Taj, no tych dwóch to było masakra.
No.
Ciężko z nimi.
No wy walczyliście w dwóch we dwóch, a ja walczyłem sam z trzema.
<laughs> Tak jest.
Zdrówka.
<laughs> Jak puścicie, to wypiję, nie?
Dobra, bo wystygnie.
<laughs> Dobra.
O, o, a.
Przynosić.
To co? Na drugą puszkę?
Dobre.
No.
Dobra, na drugą nogę i spać.
Co ty tam dałeś?
Dasia.
No, dziękuję.
Przemo. Przenio.
Dzięki.
A. I ja. A tak.
Chlub ten głupi dziób.
Zdrowie.
<laughs> To jest piękne.
<laughs>
Dobra, o Jezus.
O, weszło, weszło.
Wiem, dziękuję. Uuu,
To są orzeszki, jakbyście chcieli.
O, można wziąć?
Migdały.
Ej, a zobaczcie, czy wy możecie stanąć za barem.
Jasne, że tak.
Ty, faktycznie orzeszki są. Ale czad.
Bo teraz? To znaczy...
O, kawę też można sobie wziąć.
Chwila?
<laughs> Ej, da się.
Dasia sama pije, kurwa.
Okej, no dobra. Już podaję.
<laughs> Jakie zamówienia.
Chwila, pierwszy raz jestem za barkiem.
Z pierwszej osoby też się mega fajnie gra.
Coś tu jest.
Weźmy sobie orzeszki. Zjedz.
O.
Kurde.
Też możesz być? Dwóch może być?
No.
Ty, ale czad w ogóle, to tu można obracać, kurde, klientelą.
<laughs> Хорошо.
A nie mogę wziąć tej szklanki, co została.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Jeszcze dłużej, jeszcze raz.
O, jest, wejść. Dobra. I... Zdrowie.
Zdrówko.
Oh my god. Znowu jutro nie będę pamiętał, gdzie się obudziłem.
Tak, jak się zabiera, kurde?
Ale nie chcemy wypić najpierw?
Nie, muzyka jest ważniejsza.
Ej, kontrabas zobaczę. O, ale czad.
Wow!
O, jest, popisz się.
Wow! Ale wymiatam.
Dajesz w ogóle slotar, ale dajesz na pianie. <laughs> No mega to jest.
Za to, co robię z gitarą, widziałeś to?
No.
Jak podrzuciłem do góry?
A patrz to u mnie.
Łoki obrót!
<laughs>
<laughs> Pato, pato, jak podnoszę.
A zobacz slotar! <laughs> Się na krzesełku, kurwa.
Tak, podnoszę gitarę. Tak. Pato, pato. Widziałeś? Też obróciłem tak jak ty.
No. <laughs> Zobacz, jak tańczy, kurwa. <laughs>
No, irlandzkie korzenie od razu widać.
O ja. Chodź tu dasz <laughs> na lewo. <laughs>
Uuu. Poczekaj.
Yeah!
Uhu! Tylko wie pan, ja początkująca.
Ach.
Dobra, idę zobaczyć, co tam na zapleczu.
Właśnie nie mogłem.
O matko.
A tu jest, wyjdź.
Haczę tu o poręcze.
O, świeże powietrze.
Ty, no, normalnie jak dzwon narąbany już.
A jeżeli chcecie się poczuć romantykami, to proszę, zapraszam do tego drzewa wszystkich. I robimy scenę z Romea i Julii.
E?
Zapraszam.
What the hell?
O.
<laughs> Kurde.
Z jaką gracją zbiera.
No.
Mam, jest.
O.
Tak, to to.
<laughs> Ja. O kurwa.
Ty, no tak, to drzewko, dokładnie. Zobaczmy, jak Aro zbiera ładnie.
O, Aro, ja cię jeszcze nie widziałem.
O.
O, przego.
Machaj.
O, łysy z Brazzers, jak zerwie kwiatka, to...
A to ten kwiat, tak.
Pato.
Kwiat wanilii, tak? A tu jest.
Co żeś mnie tak od tylko wziął?
Jeny, Aro, jaki ty słodki, kurwa.
Ja. Potrafi, potrafi.
O, ja pierdzielę.
Teraz jeszcze ja.
Pojebało was.
Kurde. <laughs>
Misiu, misiu.
Dobra.
<chuckles> Dzięki wam za ten wieczór.
Idę tutaj za barem się walnąć w Kimeo.